Maciej Stachoń, no w dzisiejszym spotkaniu zacząłeś ten mecz jako kapitan Podlesianki, to na pewno duże dla Ciebie wyróżnienie. No i od tego zacznę. Jak to było poczuć się jako kapitan tej drużyny?
No bardzo dobrze, oczywiście duże wyróżnienie. Jestem w klubie już od paru ładnych lat, więc gdzieś zbieram teraz tego owoce, będąc w radzie drużyny. No i cieszę się, że mogłem tą drużynę dzisiaj prowadzić jako kapitan.
No dzisiaj 5 bramek strzelonych, ale 3 stracone. No to na pewno będzie bolączka i do tego pewnie będą trenerzy nawiązywać.
No oczywiście za dużo tych bramek straconych, ale jednak cel nadrzędny wykonany, czyli wygraliśmy ten mecz, przeszliśmy do następnej rundy pucharu. Także myślę, że nie ma co za długo rozmyślać nad tym meczem. Jednostka treningowa odbyta, bo tak to traktujemy i co? I skupiamy się na ligowym meczu i jedziemy dalej. Czekamy na następnego przeciwnika również w pucharze.
No i ważne też jest to, że ci zawodnicy, którzy mniej grają w lidze, będą mogli znowu wyjść na murawę w pucharowym starciu i pokazać swoje możliwości.
Tak, oczywiście. No dzisiaj była taka szansa dla nich, żeby się tutaj dobrze zaprezentować i myślę, że większość z nich wykorzystała tę szansę dobrze. Gdzieś tam, gdzie straciliśmy bramki, to były pojedyncze tak naprawdę błędy, które mogą się zdarzać, kiedy próbujemy nowych rzeczy, ale ogólnie naprawdę kadra wygląda bardzo dobrze i myślę, że każdy tutaj jest gotowy do tego, żeby walczyć za Podlesiankę, czy to w meczach pucharowych, czy ligowych.
Przed nami Raków 2 Częstochowa. Gdzieś tam mówią w kuluarach, że to jest już słabsza drużyna, ale chyba nie ma co do tego tak podchodzić.
No, słyszeliśmy też o tym, że drużyna wygląda już teraz zupełnie inaczej, ale przygotowujemy się tak naprawdę do każdego meczu bardzo podobnie i jesteśmy bardzo dobrze zmotywowani do tego, żeby ten mecz wygrać, tak jak każdy inny.
No i na pewno będziecie też liczyć na wsparcie kibiców. Dzisiaj tych kibiców było dużo, no te derby Katowic, małe derby Katowic, no naprawdę przyciągnęły tutaj liczną publikę.
No tak, mamy blisko bardzo do siebie, więc nie dziwi duże zainteresowanie. Cieszymy się, że kibice nas wspierają i liczymy na nich oczywiście w sobotę. Zapraszamy na nasz mecz.